Siemano! Powrót do takich starych filmów z różnych fajnych minigierek. Jesteśmy na CubeCraft, ale tym, ale jesteśmy na Minecraft Bedrock. To są Egg Warsy, Parkour, Block Wars, Hla-, Lucky Blocks, Egg Wars, Beta Games, Skyblock, Battle Arena, Miner War. Dobra, myślę, że wybierzemy Egg Warsy. Spróbujemy przynajmniej. Bierzemy solo. Nie będę wybierać mapy. Hello! Czy ja mam chronić swoje jajko? Mm, generator. Dobra, co ty tu masz? Aha, bo to za iron. <gasps> No jakie są jeszcze budowle? Mega łykiem? What? Dobra. Mm. Musimy budować nasze łóżko. Jakieś itemy mieć. O nie! Upgrade. Dobra. Okej. Kupujemy. Hmm. Tool. No. Kilof jest spoko. Ale trzeba też budowlę kupić, e. Tutaj obudujemy. Ci, co umierają w wodzie. Dosłownie jak ja. Wow! Pokupujemy. B, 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 B. B, B. Sześć golda mam. Idziemy tam.
Nie! Szybko! Ha, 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 ha. Jest! Jest! Mamy cztery emeraldy! Ty, tutaj na dole coś jest. <gasps> To tu są generatory diaksów? Ja tego... Aha, ja też coś takiego mam, super. Mhm. E! Nie! Emeraldy! Mm. Przy weapon na dwanaście diamentów? Chodźmy do tamtego bazy, skoro już mam do tego dostęp. Weźmy przy okazji jego rzeczy. Dobra. Możemy się wrócić. Widzowie, jak chcecie więcej odcinków z Egg Warsów, łapka w górę. pięć łapek i będzie kolejny film. Ja dawno nie grałem na Egg Warsach. Kiedyś to ja tylko na Xboxie grałem. Róbmy to. Yo! Run away! Albo jednak i nie. On już do mnie podchodzić jak ten cymbał. Ile to kosztuje fireball? Nie no, ale ty jesteś noobem, nie? Mówiłem do, do ciebie. Nie no, ma T N T. Nie tam do ciebie. Ha, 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 ha. Dobra, ja umarłem. No nie gadaj. Nie! Zostaw mnie! W spokoju! Nie! Druga runda, let's go! Um, bierzemy to. Bierzemy to. Trzeba czymś oczywiście obudować nasze łóżeczko. Mm. Nie mam tyle. A jednak mam. Nasze łóżko musi być obudowane. Oczywiście.
Obudujemy, obudujemy je na różne sposoby. Tam jest nasz... Tam jest trzeci. Co jest? Ty, bo on już coś kupi, jak on tu do mnie przyjdzie zaraz. Weapon, weapon. Mam. Mam miecz. <gasps> O nie. Ile armor kosztuje? dwadzieścia jeden golda za armor. Zupgrade'uję. Jakie jeszcze mogę kupić? Bloki. Kupuj, obudowujemy. Gotowe. Gold. Ulepszymy to. To kosztuje dziesięć diaksów, czyli musimy pójść po diaksy. Hmm. Że ja zbroi nie mam w sumie. Najgorsze, że nie mam zbroi. Ale zaraz będziemy mieli. Chyba nikt mnie w tym czasie nie powinien zaatakować. Mam przynajmniej taką nadzieję. Dobra, jeszcze jedno. Jest! Mam zbroję! Zbroja. Jest! Dobra, teraz możemy iść. Nie, co? To cofnęło! Widzieliście to? Nie, no ja straciłem wszystko. No super. Muszę dwadzieścia golda za lepszy... No i idzie do mnie pewnie już. A weź z nim. Kupmy blok. Siema. Wiem, że... Dobra, spadaj. To, że mnie jakiś... To, że gra mnie zrzuciła. No nie, dobra. Jak dosłownie cofnął mi się blok. Ja będę przy tobą tak uciekał. Ez. G G. No i G G. Subskrybuj.